Cześć, witajcie. Jestem w Karpaczu pod domem wypoczynkowym Mieszko, który jest głównym centrum i biurem zawodów piątego zimowego ultramaratonu karkonoskiego imienia Tomka Kowalskiego. Za chwilę wsiadamy do autobusów i jedziemy na Polanę Jakuszycką. Warunki są hardkorowe. Jest bardzo zimno, wietrznie, deszczowo. GOPR razem z organizatorem podjęli decyzję, że ze względów bezpieczeństwa zimowy ultramaraton będzie zaledwie zimowym półmaratonem. Ale bezpieczeństwo najważniejsze, nie ma co się przejmować. Na start! Polana Jakuszycka. Jesteśmy w dołku tutaj wykopanym przez wolontariuszy. Ja nic nie widzę. Kierują nas w dół. Jest ekstremalnie. Tak wygląda medal zimowego ultramaratonu karkonoskiego, a raczej półmaratonu karkonoskiego. A gdybym miał to sprowadzić absolutnie do parteru, to ekstremalnej dychy karkonoskiej. Zima w górach nie wybiera. Po prostu tak jest, jak przychodzi załamanie pogody, to nie ma co z górami walczyć. Z góry trzeba szanować i o tym wie każdy ultras. Podsumowując dzisiejszy odcinek w skrócie, było zimowo, było ekstremalnie, było karkonosko. Jeśli Wam się podobało dzisiejsze wariactwo, oczywiście łapa w górę, zapraszam na strony i Facebooka zimowego ultramaratonu karkonoskiego. Zapraszam na Biegam, bo lubię, zapraszam do Radiowej Trójki, którzy są patronami dzisiejszego biegu, no i oczywiście na mój kanał Zwiedzanie przez Bieganie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia na kolejnych biegach. Na razie. Cześć!